Później będę go i tak szukał.
O? Nic nie chcę w drugą stronę. Idziemy w stronę to dalej.
Trochę cień nie?
Ale typowo weekendowo.
Się na sosenkę.
Zdążymy.
Cholera. Podjedźcie tu bliżej, to tu przed torami może zdążymy.
Nas do góry ciągnie.
Muszę przeskoczyć to drzewo.
Aha.
Nagrywamy lądowanie. Ten
Cholera, no. Przedtem tam było, a teraz jedziemy tu niepotrzebnie.
No.
Wbijamy drzewka na tej wysokości. I będziemy lądować za tymi drzewkami tutaj.
O, tam jest jedno takie wystaje.
Widzę, widzę.
Troszkę musimy chyba podskoczyć.
Nic nie będziemy podskakiwać już.
No idziemy i drzewka zasłonimy.
Trzymamy się teraz.
Trzymamy trzymamy ląd.
Trzymamy się.
Trzymamy się, będzie puk, puk.
Tak jest.
O, siedliśmy równo.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Tak, tak.
Puk, puk.
No jest okej.
Dobra.
I skokami na...
Już jesteśmy na ziemi.
Tak, blisko przystanku pod pociąg.
Przeciągniemy sobie tam balon.